Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was do zrobienia smacznych śledzi w oleju z cebulką i jabłkami. A zaczynamy od pokrojenia cebuli bardzo drobną, w taką niewielką kostkę. Jabłka najlepiej ze skórką kroję również w kosteczkę, troszkę większą niż w przypadku cebuli. A śledzie kroję w paski. Do płaskiego naczynia wykładam na dno cebulkę, na to układam kawałki śledzi, całość delikatnie oprószam pieprzem, kładę na to kawałki jabłek i z wierzchu jeszcze polewam minimalnie octem, a także całość zalewam olejem. Zostawiam na kilka godzin, aby smaki się połączyły. I gotowe! Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v.